LEGO Star Wars siedem pięć jeden zero jeden First Order Special Forces TIE Fighter. Przeznaczony dla osób w wieku osiem czternaście lat. W zestawie znajdziemy cztery minifigurki wraz z wyposażeniem i bronią. To dwóch pilotów myśliwca najwyższego porządku TIE Fighter, oficer oraz członek załogi. Pojazd o wymiarach dwadzieścia trzy centymetry wysokość, dwadzieścia centymetrów długość, osiemnaście centymetrów szerokość, który ma otwierany kokpit mieszczący dwie minifigurki, jest uzbrojony w dwa sprężynowe działka oraz obrotową antenę. Bronie to trzy pistolety blasterowe. W zestawie są także dwa hełmy. Zestaw składa się z pięciuset siedemnastu elementów. Oto niesamowity myśliwiec TIE Fighter sił specjalnych najwyższego porządku, z którym możesz brać udział nawet w najbardziej trudnych misjach. Jego budowa jest znana każdemu fanowi Star Wars. Jest to symbol militarnej potęgi najwyższego porządku. Model ten jest świetnie zbudowany. Posiada otwierany z góry i z dołu kokpit, który pomieści dwie minifigurki. Jest też wyposażony w dwa sprężynowe działka. A do tego ma obrotową antenę, którą namierzy wszystkie wrogie okręty. Z tym myśliwcem będziesz mógł odtwarzać wspaniałe sceny z filmu Gwiezdne Wojny – Przebudzenie Mocy. Możesz także dołączyć inne modele z serii LEGO Star Wars, by mieć jeszcze więcej frajdy i zabawy.
Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest Twoja wyobraźnia.